Logistyka to nauka zajmująca się organizacją przemieszczania oraz magazynowania surowców, towarów, informacji. To bardzo ciekawy kierunek studiów z szerokim wachlarzem dziedzin, takich jak makroekonomia, produkcja czy transport. Absolwenci logistyki to fachowcy poszukiwani i cenieni na rynku pracy. Logistyka to jeden z kierunków, który oferuje studentom Uczelnia Nauk Społecznych w Łodzi przy ulicy Kamińskiego dwadzieścia jeden.
Warto studiować logistykę, jest to kierunek z przyszłością, dlatego że podczas studiów uzyskuje się interdyscyplinarną wiedzę i z zatrudnieniem, szczególnie w dużych aglomeracjach, nie ma tutaj problemu.
Zdecydowałam się studiować na Uczelni Nauk Społecznych, ponieważ wierzę, że jest to właściwy wybór. Czuję, że ta uczelnia zapewni mi dobry start w przyszłość i da możliwość skończenia studiów w miłej i przyjaznej atmosferze.
Logistykę warto studiować w Uczelni Nauk Społecznych w Łodzi.